Bez sensu.
Patrz, gdzie moja głowa? Ty widzisz to? Ja u ciebie w lobby mam głowę?
Masz, masz.
Wejdź na mojego live'a na telefonie, obczaj. Tylko na szybkości, zanim dodam do meczu. Chuj, mam samą fryzurę, nie mam głowy. Mam tutaj typ u siebie. Skąd? Dobra, mam.
Loła ma.
Gdzie jest pompa?
Nice.
Dobra, bo ja pompy szukam, kurwa, zamiast strzelić z tej jebanej. Idziecie? Frajer jebany, mam go.
Ty, dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze.
Tu mnie.
Powalony, dobij go.
Dobra, nice.
Dobija mu kumpla. Dobra, mamy ich.
Leczę pompę.
No. Leczą się?
Nie, biegną sobie po prostu. Po kewie jeden ma, po kewie jeden ma.
Powalony.
Dobra, najsik.
Ale na niego wjechałem w ogóle. Jestem dobry. Pode mną jest.
Tutaj jest.
Gdzie? Pode mną był. Ucieka? To czemu nie mogę?
Leży, dobra, nice.
Wybacz, nie mogą... Nie, najpierw nie mogą budować, teraz nie mogą strzelić. Nie rozumiem, kurwa.
Ja nie mogę. Nie, że to jest Lampol.
Powalony. Zabity.
Dobra, leżą. Weź sobie pompkę lepszą.
Ja im tam granaty rzucam. Wyjebane mam na nich.
Ja ognicho walę.
Nie ma ich tam. Możliwe, że już schodzą.
Walą do mnie od boku.
Powalony jeden. Nade mną jest centralnie.
Dobra, leży.
Rozjebani, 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 rozjebani. A, jeszcze jeden jest?
Nie, jeszcze jeden jest.
Gdzie?
No, jest trochę przypał.
Dobra, zabity.
Nice.
<laughs> Ale wykampiony. Ojojojoj. Kolega, ty kurwa zerusie jebany, ty zero takie.
Szmata to była. Oczywiście biegną tu teraz.
Dobra, biorę kartę, już jesteśmy sami, nie dramatycznie.
Dawaj, bierz. Dajcie na Instagrama.
Zrobili... Jakbyśmy zrobili taki program, ty, streamer szuka żony.
mmt.exe.
Jak na PGA jak będziemy, ty, Martin! Wiesz co, na PGA nagrywałem filmik, streamer szuka żony, wskakujesz w najlepszy gajer, w najlepsze adidasy jakie masz i napierdalamy po PGA, szukamy ci żony.
No i dobra.
Może być.
Ale ty, zajebiemy ci taki złoty łańcuch, wiesz, jak te czarno, to znaczy te inna rasa ma.
Wiesz, no.
Nie żadne ten. Nie żadne te kurwa kolorowe, tylko normalni ludzie tacy jak my, tylko etnicznie inaczej trochę. O, widzisz, wybrnąłem.
No, no.
Gościu,
Plecy, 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 plecy.
ile ty masz tej...
Nie idę.
Ile ty masz...
Kamil, witam cię.
Kamil, jaki Kamil? Powiedz nick, jaki Kamil?
<laughs> Kamil Średniawski.
Ode mnie, kuźwa.
No i bardzo dobrze, nie wracaj już do niego, bo on łeb.
Kamil, pierdol...
<laughs> Nie wracaj już.
Weź gościu, ja na ostatni raz kogoś... Nie, ja już nie polecam więcej tego kanału, zero.
Nie wracaj już do niego.
Od jutra musisz sobie inny test znaleźć.
<laughs>
Kurwa. <laughs> Celebryta jebany. Jutro jak z nim będę grał na live, to go mutuję, także luzik, ludziska, luzik.
Zapraszam, zapraszam tutaj czacik. Ej, ktoś jedzie na tym.
No jedzie, jedzie, jedzie.
Ta, dobra, dobra, to bej. O kurwa! Dobra, nice.
Ty kurwo frajerze jebana pułapkowa, masz w pizdę.
Leży banan, leży banan, zajebiście, ha, ha, ha!
Będziesz mi tu pułapki stawiał, mene.
O, już ktoś strzela.
No, pewnie tak. Pewnie tak.
Skąd?
No nie wiem.
Widziałeś ich?
Nie.
Dobra, chyba na domku są?
Ale na którym? Podaj lokalizację, location.
Nie, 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 nie ma, nie ma. Kurwa! Ej, plecy, plecy nam robią.
Gdzie?
Plecy są. Co się śmiejesz? Kurwa, trollu jebany! Nie gram z tobą więcej już.
Co, kurwa, Januszu, co? W pizdę dostaniesz, bo się buduje. Kurwa, będziesz się budował, Januszu zajebany. Już się, kurwo, nabudowałeś, frajerze jebany masz.
Czat, jak ktoś jeszcze nie dał followka, to wbijcie do mnie i dajcie. Kocham was.
Wiesz, kurwy, że ja mam słuchawki z Bluetooth i schodziłem na dół i to słyszałem.
O ty kurwo. <laughs> O kurwa.
Na mnie. Zaskoczył. Jeszcze od boku dostajesz, uważaj.
Pierdolę tą grę, kurwa! Nie gram w to gówno jebane. Wypierdalam stąd, nie gram w to gówno. Pierdolone. Szmaciarstwo jebane, nie gram w to kurwa, wypierdalam stąd.
Nigdzie nie idź, uspokój się. Martin. <laughs> Martin. Kolego.
Pierdolę, nie gram w to gówno jebane.
Martin. Spokojnie, Martin.
No kurwa. Dużo, bo dużo wyjebałem na nie. Martin, czemu się denerwujesz?
Ja pierdolę takie gry.
No ale...
Ja.
No dobrze, zjebałeś ci do kuli, no i co zrobisz, no.
Kurwa. Pierdolę to. Pierdolę te gry komputerowe jebane.
Martin, kurwa. Martin, nie denerwuj się, kurwa.
Komputerowe gówno jebane. Mam kurwa typa, walę mu kurwa, kiewam, odbijam i spadam i się zabijam kurwa.
No normalne, no.
Gówno!
Normalne, no.
Kończę się w tej grze jebanej już. Jestem nikim kurwa już.
Martin.
Kiedyś jak robiłem kurwa po 15 fragów, teraz jestem kurwa gównem w tą grę jebaną. Bo dzieciak jebany 11-letni mi kurwa buduje się kurwa jak jebany ułomny kurwa cwel. Nie da się zabić, kurwa, oczywiście wszystko w grze komputerowej. Kurwa ślinotoku dostałem.
Martin, kurwa, spokojnie, Andrzeju, ty. O chuj.